Team Silent to zespół powołany do stworzenia gry będącej konkurencją dla serii Resident Evil. Teraz małe pytanie. Gdybyście mieli stworzyć konkurencję dla jednej z najpopularniejszych gier świata, komu byście zlecili jej napisanie? Do głowy zapewne przychodzi wam starannie dobrany zespół najlepszych i najbardziej doświadczonych fachowców.
Sorry, Hans, wrong guess.
Team Silent to zespół składający się z wyrzutków. Dostali się do niego pracownicy, którzy nie potrafili się dogadywać z kolegami, zawalili projekty lub byli zrezygnowani pracą w Konami i myśleli o odejściu. Paradoksalnie to właśnie ta decyzja przyczyniła się do sukcesu gry, gdyż pracownicy po prostu olali wytyczne firmy i zrobili grę po swojemu. Reżyser Keiichiro Toyama sam nie wie, dlaczego w ogóle trafił do tego projektu, gdyż nie miał pojęcia o horrorach. Jego pasją były U F O, okultyzm i filmy Davida Lyncha. Z drugiej strony możliwość wyreżyserowania gry była zbyt dużą okazją, aby ją przegapić. Toyama zaczął więc nadrabiać zaległości, oglądając każdy horror, jaki wpadł mu w ręce. Gra odniosła sukces, jednak Toyama nie był z niego zadowolony. Uznał, że wszystkie niedociągnięcia są winą jego ignorancji i odszedł z Konami. Z dwoma kolegami z Team Silent przeszedł do konkurencji, gdzie udało mu się stworzyć dobrze ocenianą trylogię Siren i dwie części Gravity Rush. W grze znalazła się tona easter eggów i nawiązań do znanych horrorów.
Are you sure you want to cut class? Mm-hmm. I'll hold your hand if it's scary.
Life away.
Mallory.
Mallory, whatever. Who gives a shit? I call it.
Red rum. Red rum.
Kimball, your new kindergarten teacher.
I can't fool my own boy. He's just six years old.
Twórca grafiki Takayoshi Sato dostał pracę w wyniku szantażu. Sato był pracownikiem niższego szczebla, tworzył czcionki do gier, sortował dane, takie przynieś, podaj, pozamiataj. Jednak młody chłopak miał dużą ambicję i jako jedna z pierwszych osób w firmie opanował tworzenie grafiki trzy D. Był w tym tak dobry, że starsi stażem pracownicy przychodzili do niego po porady. Mimo iż jego zdolności były tajemnicą Poliszynela, firma wciąż mu nie ufała. Szefostwo postanowiło przydzielić mu zwierzchnika mającego nadzorować jego pracę. Sato się wtedy zbuntował. Zagroził odejściem i zabraniem ze sobą wykonanych grafik. Dla równowagi zaoferował także, że jeśli zostawią go na pozycji głównego grafika, sam wykona wszystkie przerywniki filmowe. Szefostwo się zgodziło. W tym samym czasie Konami skupione było na produkcji Metal Gear Solid i większość zasobów firmowych szła na grę Hideo Kojimy. Sato mógł pracować jedynie wieczorem, gdy większość ludzi już opuściła swoje stanowiska. Mimo użycia aż stu czterdziestu stacji roboczych, wyrenderowanie jednej sekundy nagrania zajmowało około czterech godzin. Cały proces trwał blisko dwa lata. Europejskie wydanie gry zostało ocenzurowane. Komuś nie spodobał się wygląd szarych ludzików atakujących głównego bohatera. Najwyraźniej za bardzo przypominają one dzieci.
Oh.
Gdy kompozytor Akira Yamaoka po raz pierwszy zaprezentował swoje dzieło, członkowie Team Silent uznali, że komputer, na którym słuchają utworów, musi być uszkodzony. Yamaoka długi czas musiał przekonywać resztę zespołu, że te wszystkie dziwne hałasy i szumy idealnie podkreślą atmosferę gry.